O? Halo? <laughs> Ja pierdolę. Co jest, kurwa? Ale coś tupi tu, kurwa.
To luk.
Ty, aaa! Biegnij, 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 biegnij! Biegnij!
Czemu? Gdzie tu?
Żyję. Nie przez bagno!
Wydam. Kurwa.
Ja... <laughs>
Zassalo go normalnie.
O kurwa! Utopi.
Dobra, lecimy granatnik, kolapsowanie budynku. Jak nasz grzy... Jak nasz grzyb mistrz. <laughs> Stabilnie, stabilnie. O nie, nie, nie! Tak! Co jest? Co jest? Aj!
E kurwa!
O, e!
<laughs> Zamknij się!
Ty zjadło go! <laughs> Zjadło go!
Weź, masz...
Wziął.
Wyobrażaj. Ja w ogóle mam tę piosenkę tutaj.
Ty, jaki...
Jak to wyciszyć?
Jaki cosplay!
To jest piosenka z, z gry, to jest piosenka z gry. Zaraz, zaraz będę miała, zaraz będę miała wy, wy, wyciszone pół streama, bo mam muzykę w grze.
Aha.
Bo mam muzykę w grze ustawioną. Jakby można było to kupić, tak? To jest kupiona, ja, ja za nią zapłaciłam.
Już problemy, jeszcze się nie zaczęło, a już są problemy, widzowie. Co to będzie dalej? Co to będzie dalej? Eee...
E, e, e!
Ej, wyrzuć item, wyrzuć item!
Rzuć, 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 rzuć! <laughs>
Ty czekaj, to ona była? Koleżankę odrodziła! No i klasa! No i klasa! Jeszcze jej poteczki wyrzuci? Z, patrzcie, poleciała, zbejtowała, zabiła.